Cześć kochani, to znowu ja, dawno mnie nie było. Dzisiaj trochę w innej scenerii z garażu, bo oczywiście padał przed chwilą deszcz i pada co chwilę. Wyczyściłem trochę maszynkę i powiem wam, chyba z dniem dzisiejszym tak oficjalnie kończę sezon z przebiegiem 4021 km. Jeszcze tam się pewnie będzie jeździć coś, ale po prostu oficjalne zakończenie już robię dzisiaj. Tak więc maszynka będzie w miarę przykryta, żeby tam się bardzo nie kurzyła. Trochę ją wyczyściłem, zobaczcie, jak fajnie błyszczy wszystko. Trochę mam tu ciasno, bo jestem w garażu. Wprawdzie mogłem wyjechać autem, ale pada deszcz, tak więc tak to wszystko wygląda. I słuchajcie, 4000 km i maszynka chodzi, śmiga pięknie, nic się złego nie dzieje, nic nie uruchomiło go tak, żebym nie mógł pojechać, tak więc trzeba powiedzieć, że Romet daje radę. W ogóle tego zapalimy. Nie był odpalany około, no dobry ponad tydzień chyba. Włączymy sobie kraniczek, ssanie. Aż jestem ciekaw, jak zapali, bo ostatnio temperatura dochodziła do nawet 2-3 stopni w nocy. Tak więc było dość zimno i aż jestem ciekaw, w jakim stanie jest akumulator. Tak więc powinienem zapalić ze sprzęgłem, ale spróbujemy bez sprzęgła, bo mam telefon w jednej ręce. Uwaga, palimy. No, powiem wam bajera. O, zgasł. Jeszcze raz. I znów zgasł. I jeszcze raz. Jest bardzo zimny. Teraz jest na dworze chyba z 10 stopni. Powinienem teraz ssanie delikatnie jedną ręką wyłączyć. Zobaczymy teraz pół ssanie i go odpalamy. No i teraz już powinien fajnie chodzić na pół ssaniu. Zaraz wyłączymy. Teraz jest już wyłączone ssanie. Bardzo fajnie chodzi. Super zapach. Jest naprawdę fajnie. No to nic, trzymajcie się i cześć.